Tak naprawdę tylko i wyłącznie nasza praca ma sens, e, każdego z was, jak robimy takie rzeczy jak dzisiaj, po prostu dajemy siebie innym. Zaraz się wzruszę. <laughs> No, tak, chusteczka, nie. I, I tak jak mówię, no każdy z was jest bardzo ważny. Skupmy się na tym po prostu, żeby spędzić dobrze ten dzień razem jako usługodawcy i po prostu dać z siebie sto procent wszystkim ludziom, którzy tutaj będą.
To, co ja słyszę, tak, od mam, to, co oni mówią i też po prostu uważam, że to jest taka prawda, że te akcje powinny być często. Tak mam, mamy mówią, taty mówią, babci, które tam są, znajdują się na oddziale, że, że taka akcja powinna być codziennie, bo to jest oderwanie się od tej rzeczywistości, to jest zmiana, absolutna zmiana toku myślenia, to jest przywrócenie tej normalności, której bardzo, bardzo brakuje na oddziałach onkologii.
Wzruszenie, na pewno e, też e, tak, takie wszechogarniające ciepło. E, no i bardzo dużą e, radość, dlatego że to jest e, tyle uśmiechniętych osób, które nawzajem na siebie oddziałowują, że nie da się chyba czegokolwiek innego.
A proszę mi powiedzieć, co pan jako tatuś robi na pięknej mamie?
Pomagam pięknej mamie, która właśnie ma zabieg.
Super, a czy pan z czegoś korzysta razem z nami?
Skorzystałem z maseczki, masażu dłoni i rewelacja.
Jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ odrywa mnie osobiście od mojego myślenia o chorobie i spędzania czasu w szpitalu.
Ale to właśnie chodzi o to, żeby na chwilę o tym zapomnieć, o tej szarej codzienności szpitalnej i dać się temu po prostu oderwać i zrobić coś dla siebie.
Te uczynki, takie małe, malutkie, one powodują, że coś do nas wraca. Niekoniecznie finansowe jakieś korzyści, ale takie zwykłe dobro, a to zwykłe dobro jest u nas w życiu najważniejsze. Myślę, że to jest bardzo mocno potrzebne. To daje takiej pewności siebie nie tylko nam, ale też i mamom. Nam, że możemy komuś pomóc, a im, że ktoś może o nich zadbać. A to jest bardzo ważne w życiu.
Kto by się spodziewał, że w szpitalu będziemy mogli pójść do innego pokoju i, i zrobić się po prostu, zrobić fryzurkę, make-up, maseczkę na twarz, więc jakby dla mnie to jest coś, co, co, co naprawdę nikt by nie pomyślał, że i też jakby z innej strony podejście. Ja uwielbiam takie rzeczy i mi się wydaje, że, że, że mamy na pewno też mają taki relaks. One na to zasługują, bo one się ogólnie opiekun pacjenta jest bardzo ważny i też o niego też trzeba dbać.
Jestem tutaj, bo mój synek tutaj leży. Dwa tygodnie po porodzie, także no, jest na intensywnej terapii. Skorzystałam z peelingu na twarz, z maseczki i piękną fryzurę mi też panie zrobili. To jest bardzo potrzebne. To moim zdaniem dla ka- każda, każda kobieta potrzebuje, która niedawno urodziła dziecko i niestety walczy z którymś problemem. Po prostu potrzebuje się zrelaksować. Jak kiedyś mi psycholog powiedział, jest jedna szklanka i mamy drugą. Jak ta szklanka będzie pusta, dziecku jako matka nie dam nic. Także naprawdę ta akcja bardzo mi pomogła. Bardzo się cieszę, że Państwo takim się zajmujecie. Dziękuję.
Jesteś dla nas wyjątkową osobą, tym bardziej, że spędzasz tutaj czas i nie jest to na pewno dla ciebie łatwe. Proszę cię, nie płacz, bo zaraz sama będę płakać.
E, ale to,
Mogę sobie pozwolić.
<laughs> zaraz cię pięknie pomalujemy i liczę na to, że ta akcja da ci bardzo dużo pozytywnych emocji i uwierzysz po pierwsze w siebie jako w kobietę, po drugie jako mamę.
Na pewno. Dziękuję bardzo.
Wiesz, że pokonasz wszystko?
Tak, wiem. Dla syna muszę.
Dziękuję ci bardzo. Niech cię uściskam.